Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna i dziś mam na kanale specjalnego gościa Gabi. Być może kojarzycie Gabi z TikToka albo Instagrama, a jeżeli nie, to koniecznie wpadajcie na jej sociale. A dzisiaj testujemy box słodyczy z całego świata.
Jestem mega ciekawa, co jest w środku.
Ja też! W ogóle słuchajcie, kupiłam ten boksik za stówkę i obie uznałyśmy, że to jest naprawdę...
Mega tanio. Za całego świata mega tanio.
To jest tanio. I zobacz, on jest ciężki, więc wydaje mi się, że tam będzie naprawdę sporo dobra. I zobaczcie, tutaj mamy różne takie obrazki właśnie z całego świata. Tu jest Europa, Japan, chyba Stany. No tak, to są Stany.
To są Stany, to są Stany.
Nie popisałam się teraz.
<laughs> No nie.
<laughs> Tu mamy też Azję, więc tutaj naprawdę będzie dużo ciekawych rzeczy.
Ej, mega jestem podekscytowana, ja już chcę to otworzyć.
Ja też!
No weź, nie przeciągaj.
Ja też! Dobra, sorry. Więc co, przechodzimy do filmu. Kciuki w górę, wpadajcie do Gabi i ruszamy. Okej, otwieramy. W ogóle ja nie wiem, jak to będzie wyglądać.
Ja też, ja jestem taka mega, ja muszę wiedzieć, co jest w środku.
<laughs> No. Jakbym...
O,
Co? Ja myślałam, że to będzie jak bardziej kalendarz adwentowy, że...
tak? Ja myślałam, że będzie dużo takich małych pierdów.
Tak! Jestem tak zdziwiona. To co, losuj pierwszą rzecz, jako że jesteś gościem.
Zamknąć oczy? Poczekaj.
Tak.
Tak.
Okej, nigdy w życiu nie widziałam czegoś takiego. Nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia.
Co to za pałka? Jelly Straws.
O Jezu, ciekawe z jakiego to jest kraju, spójrzcie. To wygląda jak taki żelek, ale on jest bardzo, bardzo płynny, trochę jak płynny lód.
To będzie na pewno zielone jabłko. Smak. Ten smak ma ten kolor.
Totalnie to będzie zielony. W ogóle ogarnęłam w swojej głupocie, że zamówiłam jeden ten box, a chyba powinnam dwa, nie?
Nie, ja dam radę. Pamiętaj, że my to tak na pół w miarę będziemy jadły, nie?
No, mamy na szczęście szklanki, więc... O Jezu, to mi cieknie. <laughs> Przelejemy sobie to może do szklanek, żebyśmy, wiesz, tak...
Dobra.
O Jezus Maria, ciężko.
Myślę, że to będzie słodkie, kwaśne i smakować będzie jak zielone jabłko.
Totalnie będzie smakować jak zielone jabłko.
No.
Poczekaj, może sobie to wezmę tak na rękę?
Tak. To nie, to jest glut.
To jest totalnie glut. Weź sobie na rękę, bo do szklanki to nie ma sensu.
To się tak puk.
<laughs> Okej.
To smakuje dokładnie tak, jak myślałam, że będzie smakowało, ale dobre jest.
Smakuje ci? Ja w ogóle poleciało mi to w gardło tak, że nie poczułam tego.
Okej, nie, to ja tak staram się tak.
<laughs> Naprawdę. Nie poczułam, po prostu tak, wiesz, tak poczułam tylko wodnisty smak. Nic więcej.
Okej.
W ogóle dla mnie to nie ma smaku. Ja wiem, jaki to ma smak, ale ja go nie czuję.
Mhm. Okej, to jest słodkie i to jest zielone jabłuszko.
<laughs> Tak.
Takie troszeczkę z cytrynką.
A na ile byś to oceniła w skali szkolnej od 1 do 6?
Taką trójkę bym dała, bo już bym tego nigdy więcej nie zjadła.
To jest tak, to jest dobry sposób, tak.
Mhm. Zapomniałabym.
Czy byś to kupiła, czy nie?
Mhm.
Ja bym też tego nie kupiła.
No.
Ja bym w ogóle temu dała 2, bo ja nie czuję tego smaku. Ja nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale ja naprawdę nic tutaj nie czuję. Ja spróbuję to, bo słuchajcie, to tak jest na samej górze i wygląda bardzo zachęcająco i ja mam nadzieję, że to są chipsy, bo ja lubię chipsy.
Mam nadzieję, że będą takie ostre, takie spicy i takie wykręcające gębę na wszystkie strony.
No... Mi się wydaje, że to w ogóle będzie hiszpańskie. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest, ale to mi się tak z Hiszpanią kojarzy.
Kurczę. Dobra, otwieraj.
Dobra, otwieramy. O tak, to są chipsy.
Okej.
Serowe i to takie śmierdząco serowe, takie, że jak stopy i tak, że są smaczne, ale śmierdzą.
O! No, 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 no. Jak stopy. Mhm.
Ja jestem bardzo ciekawa, bo ja lubię takie.
Tak, ale to jest prawda, że najbardziej śmierdzące chipsy smakują najlepiej. O Jezu. Ja bym to pojeść.
Myślałam, że będą miały bardziej intensywny smak.
Są wciągające.
Mhm.
Mhm. Są bardzo wciągające.
To takie maczugi.
Rzeczywiście, aha, mają kształt maczu.
Mhm.
Rzeczywiście nie mają dużo tego smaku, ale mają taki wciągający smak. Trochę smakują dla mnie jak połączenie Cheetosów serowych i chipsów duchów.
No.
Kojarzysz duchy?
Mhm.
Ale dobre to jest. I kształt maczug. W ogóle maczugi to jest klasyk.
No maczugi najlepsze chipsy.
Mhm. Jak byś to oceniła?
Ja bym to takie 5 na 6, nie?
Okej.
Bo tak jakby to było jeszcze bardziej mocne, to wtedy byłaby taka szóstka, ale jest bliskie ideału.
Mhm. Mhm. Ale ja bym to kupiła. Ja bym to kupiła totalnie drugi raz.
Tak.
Dla mnie to jest tak 5 mniej, ale to jest smaczne.
Mhm.
To podchodzi pod mój smak.
Tak, polecanko totalne i jak będę miała okazję kupić całą pakę, to muszę zapamiętać, to jest Fonzies Gli Originali.
To im się udało. Mhm. Tu jest w ogóle napisane Italy.
Okej.
A ja siedzę taka, to chyba Hiszpania. <laughs> Ja się tutaj nie popisuję wiedzą.
<laughs>
Tam pokazuję USA i mówię, to chyba USA, Ameryka, tutaj jest Italia wielkie, a ja, no to chyba Hiszpania. Dobra, lecimy dalej, teraz ty wybieraj.
Z maczami.
Cały czas omijasz to, co bym chciała spróbować, bo ja bym bardzo chciała spróbować tego i tak liczę na to, że to weźmiesz.
O, tak? Okej, to będziemy w drugim.
To wygląda jak kredka. W ogóle widzę, że jest nutelka. Może nie powinnam zdradzać, ale to jest taka mała, słodka.
No baby, ona jest taka słodka.
Mhm. O nie.
Ojej, to jest takie...
Ugh.
Wygląda, jakbym nie chciała tego nigdy zjeść. Ale zjemy to.
No, zjemy to, ale w ogóle ma takie jakby cząstki O Jezu, to pachnie tak chemicznie. To pachnie jak taka najbardziej chemiczna truskawa.
To pachnie jak szampon do włosów albo jak jakaś ziaja, żel pod prysznic.
Tak! To pachnie jak kosmetyk.
Mhm.
To nie pachnie jak coś, co powinno się jeść. Ja sobie tutaj to odcisnę i jest bardzo gęsta. Ale ma ciekawe to odkręcanie. Jakbym była dzieckiem, to to by mnie na pewno robiło. Na pewno po prostu chciałabym to kupić ze względu na to, że to ciekawie wygląda. I podejrzewam, że to jest właśnie hit wśród dzieci.
Dobra.
Próbujemy. O Jezu, czuję w tym cukier.
Mhm.
Granulki cukru.
Ja bym to dodała do na przykład jakichś ciastek, jakby to był miąższ w jakichś ciastkach albo miąższ na jakimś torcie, że to jest miąższ, to jakby samo się nie nadaje do jedzenia, ale ja bym to zrobiła jako taki miąższ.
Dla mnie to smakuje po prostu jak kwaśny żelek, ale nie jest to żelek. <laughs> To jest takie dziwne. Nie smakuje mi to.
Mm-mm.
To jest coś, co bym kupiła jako dziecko, bo wygląda interesująco, ale nie wyobrażam sobie tego jeść jako dorosły. Absolutnie. Jak masz powyżej 12 lat, to to nie jest dla ciebie. <laughs> No.
Tak.
Jak byś to oceniła?
1,5 na 6 takie.
Mhm. W sensie 1,5 na 6?
Tak, bo jedynka z plusem, bo jednak uważam, że to ma potencjał na miąższ do czegoś.
Jedynka z plusem.
Że w połączeniu z czymś byłoby lepsze, ale zmarnowane jak jest samodzielne.
Okej. Mhm. Tak. No ja to oceniam na 1.
Mhm.
Teraz to ja losuję.
Ty, ale ty cały czas mówisz, że chcesz to.
Tak, ale też chcę to, bo tu jest Pikachu. I po prostu to Pikachu się tak na mnie patrzy.
Okej.
I jeżeli to jest Pikachu, podejrzewam, że to jest Japonia, a podejrzewam, że oni będą mieli coś pysznego. Jakby wierzę w nich.
Mhm.
Jezus, patrz, to są takie małe.
Jakby ciasteczka chyba. Zobaczcie, jakie to jest urocze i różne Pokemony są na tym. Oglądałaś Pokemony?
Nie, ominęło mnie to w dzieciństwie.
Ja oglądałam.
Ja nie miałam tylu kanałów.
<gasps> Jakie malutkie ciasteczko.
O ja.
Ale spoko. Wreszcie coś klasycznego i tak ładnie pachnie po prostu.
Brownie.
Tak, tutaj była taka sztuczlizna, no nie?
Mhm.
A to jest takie klasyczna, pyszna, gorzka czekolada. Okej, jem to. O, takie miękkie.
A dobra, ale smakuje jak nasze ciastka polskie.
Mhm.
Pieguski, tylko kakaowe.
Zaskakująco podobne właśnie do takich naszych polskich produktów.
Mhm.
Jeszcze jakbyś to lekko podgrzała w piekarniku, żeby było ciepłe w środku.
Mhm.
I słuchajcie, to jest cudowne, dlatego że góra jest bardziej chrupiąca, a środek jest taki właśnie miękki. Smakuje trochę tak, jakbyście zrobili to w domu i w środku są jeszcze takie kawałki czekolady.
Ma w sobie dużo cukru. Czuć, że jest bardzo mocno słodzone, tak.
No. Jest, to prawda, jest mega słodkie. Ale jakbyś oceniła?
4.
4?
Mhm, na 6.
Ja bym oceniła na 5.
Okej.
Ja bym to jadła. Wreszcie coś dobrego. Ale tobie te chipsy wchodzą.
No, te chipsy są, no.
Ale wchodzą.
Wszystko chipsami będę zagryzać.
Dobra, nie chcę Ci narzucać, co powinnaś wybrać.
Dobra, już wiem. Co?
Ale może byś właśnie <laughs> wybrała to, bo jestem ciekawa. Pop-tartsy już kiedyś próbowałam, ale chyba nie ten smak. No tu jest jakieś hot pandage sundal. <laughs>
Twój japoński coraz lepszy.
Ja się nie popisuję w tym. O, jakie to jest piękne! Ale chciałam powiedzieć, że ja się nie popisuję w tym filmie <laughs> swoją wiedzą. Ale to wygląda ślicznie.
Daj mi pół swojego.
My tutaj zrobiłyśmy takie świństwo, tutaj jest taka świnia na tym stole.
No.
I się dobrałyśmy, no nie?
A.
Bo ty też tak totalnie wszystko na luzie.
Tak, też tak na brudno.
W ogóle to ciasto jest słone. Amerykanie są dziwni. Oni tak łączą słone i słodkie rzeczy.
A to jest amerykańskie?
Tak, Pop-Tartsy są amerykańskie.
Obrzydliwe.
To jest totalnie coś, co cię zabije.
Mhm.
Jakby będziesz tego jadła dużo, to cię zabije. <laughs> To smakuje jak atak serca. W formie ciastka.
To smakuje jak kakaowa maca, klasyczna maca, tylko kakao, oblana lukrem świątecznym. Czuć tu w ogóle kminek.
Ale wiesz, że mówisz teraz prawdę?
Mhm.
Rzeczywiście, jak powiedziałaś o tej macy, to to smakuje jak maca.
Mhm. To smakuje jak maca i to jest po prostu, to jest gorsze niż jak idziecie do babci i ona ma gorzką deserową, nie? To jest po prostu taka babcia z koszmarów.
No, ale to nie jest dobre.
Mm.
Nie.
Dostaję to ode mnie pałę.
<laughs> Naprawdę, jak powiedziałaś o tej macy, ja teraz nie będę mogła o tym zapomnieć.
Mhm. To jest maca. To jest pała jak nic.
Mhm.
Po prostu muszę zajść chipsem.
To jest niedobre, ale z drugiej strony trochę mnie wciągnęło, wiesz? Bo wiesz, co mi smakuje?
Mhm.
To na górze, ten lukier. On mnie robi, bo on jest właśnie taki świąteczny, wiesz, on mi się chyba bardziej podoba, niż on mi smakuje. Ja bym temu dała trójkę, natomiast no masz rację, że to jest takie, jakbyście pomyśleli o najmniej ambicjonalnym cukierku. Jakby ktoś po prostu stworzył coś, co jest cukrem.
To. To cukrzyca.
To wybieram w takim razie jako kolejny produkt to, dlatego że jest to jakieś picie, musimy czymś to popić. I słuchajcie, ten do tego ma 0 cukru, więc bardzo dobrze, bo <laughs> nam już cukru wystarczy. Wydaje mi się, że w Polsce mamy doktora Peppera 0.
Mamy w Kauflandzie.
Mhm. I on mi bardzo nie smakuje.
Nie? Mój mąż bardzo lubi i on zawsze, tak, i on zawsze, żeby mu kupić.
Nie. Naprawdę? Ja lubię doktora Peppera, O Jezu.
Wiśniowa kola.
No, lubię doktora Peppera, ale chyba tego z cukrem. Tego zero mam jakieś złe wspomnienia z nim, ale może się mylę. Poczekaj, napiję się. Dla mnie wszystko, co jest płynne, będzie dobre. Po tym ciastku.
Mhm. Obrzydlistwo jeju. No i to ciastko.
A.
Dr Pepper smakuje dla mnie, jakbym poszła do Kauflandu i kupiła Dr Pepper. No taki zwykły doktor nasz.
No zwykły Dr Pepper, no.
To wydaje mi się, że to ma chyba tylko dinozaura.
Mhm, ma coś innego jakby, no.
Pyro? Raptora. Pyroraptor. Więc wydaje mi się, że to jest to samo, tylko z pyroraptorem.
<laughs> Ziemniakowy dinozaur, tak, pyroraptor.
Mhm. Lubię doktora Peppera i no daję mu takie, no piątkę taką, nie?
No, jest spoko, przekonałam się.
No.
W ogóle nie czuć, że jest to napój zero.
Mhm.
Nie ma takiego, wiesz, złego posmaczku.
Po smaku tego słodziku takiego.
Tak. Mhm. To tego nie ma. Nie wiem, jakiej chemii tutaj dodali, ale dobrej chemii dodali.
Mm. Ja już się zaczęłam świecić na fioletowo.
Ale te chipsy awansują chyba u mnie na szóstkę.
Na szóstkę, no mnie też. Jest awans chipsów po prostu.
Mhm. Okej, wybieraj dalej.
Dobra, myślę, że to jest bardzo mnie ciekawi, bo wydaje mi się, że to jest chyba mochi i wiesz, że ja nigdy nie jadłam mochi.
Co ty?
Nigdy nie jadłam mochi. I wiem, że teraz było modne jakieś mochi z Biedronki. Czyń honory.
Było to mochi Quebonafide.
Tak.
I każdy szalał na punkcie tego mochi. Jak spróbowałam tego mochi, ono było dla mnie tak dobre, że myślałam, że to będzie wszystko, co będę jadła.
Mhm. Serio? Ja jestem po prostu, powiem ci, o, poprzeczka jest o tam o.
Mhm, tak. Mhm, tak, jak już... O Jezu, zobacz, jakie to jest urocze. To jest takie śliczne.
Okej, to tak wygląda. Myślę, że to jest takie duże.
No właśnie te mochi Quebonafide były duże, duże, dużo większe.
Okej.
Te są o połowę mniejsze, ale w ogóle te mochi po prostu dla mnie wygląda niesamowicie uroczo. Jezu, jak oni to pakują. Poczekaj, zrobię tak.
Dobra.
Nie patrzcie się teraz.
Wysyłam to twojemu dentyście już.
<laughs> Właśnie to samo pomyślałam, że wszyscy dentyści teraz mają swój horror.
Mhm.
Jest bardzo, bardzo miękkie.
Okej.
I ma dziwny kształt, to się tak rozpłynęło. To od Quebonafide nie było takie miękkie, ale od Quebonafide było z lodem. No, to jest taki żelek. Mm. Wolę to od Quebonafide. To jest dziwne.
Mam wrażenie, jakbym jadła jakiś mózg kogoś.
To jest bardzo dziwną, bardzo niepokojącą konsystencję.
Mhm.
Ta konsystencja jest nie do przejścia.
Oby taki budyń, który zapomniałaś, że go zrobiłaś, nie?
Mhm.
I tak leży i myślisz, kurde, budyń sobie zrobiłam. <laughs> On trochę zasechł gdzieś wyskrobujesz go. Co ma się zmarnować, nie?
<laughs> To jakby to był słodycz stworzony z kożucha na mleku.
Mhm.
W ogóle jest dla mnie bez smaku.
O, się spociłam, ojeju.
Ale to jest bez smaku, to ma tylko konsystencję. Chipsy są genialne.
Mhm. Jest szóstka, 6 na 6, nie?
One... Mhm, tak, ja też podnoszę 6 z plusem.
Mm.
Nie wiem, czy taka ocena jest w ogóle możliwa w polskim systemie edukacji, ale jest możliwa.
Mhm. Ojeju, tak, ojeju.
My dajemy taką ocenę. Ja temu mochi daję 1.
Jeden? Ja temu mochi daję nieklasyfikowany. Ja muszę sobie zapamiętać, jak to wygląda i nigdy więcej do tego nie wracać.
Ale może, żeby uratować, tak, i spróbować coś dobrego, spróbujmy poki, bo poki jest cudowne.
Uwielbiam poki. Mhm. Tak, poki jest w ogóle w Lidlu, takie nasze.
Okej, ale to jest super, bo to jest o smaku chyba blueberry, więc to będzie na pewno przepyszne. O, jak to...
Ten znajomy.
O, pięknie pachnie.
Ale dla mnie to pachnie jak jakiś szampon albo żel pod prysznic i nie mogę się tego...
No, trochę jak kosmetyk, to prawda.
Pachnie jak kosmetyk. Wiesz co tak pachnie? Żel do mycia twarzy od Bielendy z kolekcji tej takiej niebieskiej.
<laughs> Wiesz co, a jak mi to smakuje? Ta polewa smakuje dla mnie jak jakiś jogurt właśnie jagodowy.
Ale daję piątkę.
Mhm. Ale to jest pyszne.
Bo jest to dobre.
To jest bardzo dobre.
To jest dobre. To jest piątka taka, no to jest dobra.
To się tak świetnie łączy, ten paluszek z tą polewą. Mhm. Nie, ja bym to jadła. Ja już się bałam, że po prostu nie czuję smaku, bo te wszystkie rzeczy mi wyczyściły smak, ale nie, to mochi naprawdę nie miało smaku, bo to ma smak, czuję tutaj smak, jest pyszne.
Tak.
Wybieraj dalej. Już nam dużo nie zostało, ale słuchajcie, uważam, że jak za stówę, to i tak fajnie, bo można dużo spróbować.
O, ojejku, KitKat sernik!
Jezus!
O ja! O ja.
Aaaa.
Kocham KitKata. O ja!
Wiecie, że widziałam też u nich box tego sklepu, co zamawiałam, to jest www.słodyczowo.pl. Oni mieli też box cały wypełniony różnymi smakami KitKatów. Rozumiesz to? Rozumiesz ten raj? Wiesz, jak to smakuje? Jak biała czekolada po prostu. Ja tutaj nie czuję nic więcej, tylko białą czekoladę.
To jest...
To ma w środku coś różowego. Jakby to mi smakuje. Ja bym totalnie powiedziała, jakbym to ugryzła, że to jest po prostu biała czekolada z truskawką w środku. Jakimś takim lekkim kremem truskawkowym.
O, teraz zaczęłam, jak to powiedziałaś, to zaczęłam to czuć.
Truskaweczkę, ale że to jest jakiś w ogóle sernik? To w życiu bym...
Ale to jest dobre.
To jest dobre.
To jest dobre. To jest klasyka. Ja daję temu piątkę. Wróciłabym po ten batonik.
Ja bym chyba temu dała 2. Ja jestem totalnie rozczarowana.
Okej.
No bo wiesz, to w ogóle nie smakuje jak sernik. Biała czekolada z chrupkiem.
A.
Rozczarowało mnie.
Dobra, to daję, to też obniżam faktycznie.
Zobaczmy może sobie to, bo widzę, że to jest jakieś kwaśne i może przydałoby nam się coś kwaśnego, bo my tylko jemy albo chipsy, albo totalnie słodkie rzeczy, no nie? Więc może jakiś smak kwaskowy tutaj by pasował. Zobaczcie, wygląda jak jakieś Nim 2, czy coś takiego. Lubisz Nim 2?
No tak średnio.
Ja też, dla mnie to jak lek smakuje. Okej, próbujemy. Ale to jest miękki żelek, nie taki gumiasty.
Z cukrem.
Jest bardzo mało kwaśny.
Taki, no jednego zjem, ale już po drugiego nie sięgnę.
A jeszcze po drugiego sięgnę. <laughs>
Aż proszę bardzo.
Chcesz jeszcze?
Może mochi.
<laughs> Ale zaraz to jeszcze chipsami zajem.
To jest takie trójka, ale taka z plusem.
To jest w ogóle o smaku brzoskwini, ale ja myślałam, że to jest w ogóle smak arbuza.
Okej.
Przestrzeliłam kompletnie dwa różne światy, nie wiem, skąd mi się to wzięło. Wiesz, jak to jest kwaśne, to jestem święta. To w ogóle nie jest kwaśne.
A to ma być kwaśne?
Mhm. No to jest sour i na tyle, ile znam angielski, no jak wiecie, nie idzie mi dzisiaj zbytnio dobrze, ale na tyle, ile znam angielski, to to nie było w ogóle kwaśne. Dla mnie to jest 2. To jest niepokojąco dziwnie podobne w sumie trochę do tego, no nie?
Tak, to jest... Ojeju.
No. Ej, bo to też jest peach!
Oj.
To też jest peach! Dlatego to, no.
Okej, to dlatego.
W ogóle widzę, że mamy lizaka.
I gumę. Ja biorę lizaka.
Lizak jest chyba też kwaśny. To weź lizaka i powiedz, jak smakuje.
Ale wielki. Daj powąchać.
Ojeju, pachnie jak kosmetyki.
Jezu, totalnie pachnie jak jakaś pomadka.
Kwaśny bardzo. Bardzo mocny smak. Taki, ja tak biorę tak mocny.
Okej.
Mocny smak, że to nie jest taki rozmydlony, nie jest słodki, jest kwaśny, ale bardzo mocno owocowy.
Czyli chyba dobre, co?
Mhm. Ma gumę w środku, oczywiście gumy nie mogę, ale ja go sobie zabieram do domu.
Jak byłam dzieckiem, kochałam lizaki, które miały w środku gumę, bo masz lizaka i gumę.
Mhm. Z gumą.
Dwa słodycze naraz.
Oh.
Dobra, więc w takim razie jak ty nie możesz, to ja wezmę to chewy. To jest coś pewnie do żucia, więc ja przyjmę to na siebie. Choć jak chcesz, możesz to też postać. To też troszkę wygląda jak duży Skittles. Spójrzcie, to są takie groszki. To nie jest jak guma.
Tak? Okej.
Jakie to jest intensywny smak. To jest jak Skittles w smaku, ale bardziej intensywna.
Okej.
To niebieskie totalnie smakuje jak jakiś kosmetyk, ale jest dobre. Ale to jest taka, to jest jak na zasadzie Skittlesa, nie? Że po prostu owocowe coś do gryzienia.
Mhm. Nie kupiłabym tego drugi raz. Wcale za to nie zapłaciłam.
O Jezu, czerwony był okropny. Taką chemią wali. To nie jest tak, że wiesz, ja tak nie chcę żadnej chemii, jeszcze coś, widać, że to jem, tylko tutaj jak jem to, to dosłownie czuję, że z tym jest coś nie tak.
Mhm. Nie.
Spróbuj tego czerwonego.
Zielony jest pyszny, jak zielone jabłuszko.
Weź spróbuj, po prostu jakby się jakaś chemia wytrąciła z tego. Dobra, na szczęście masz jeszcze jednego. Może tylko ja miałam tak, ale czujesz to? Czy coś ze mną jest nie tak? Jakby się coś wytrąciło.
Jakbyś miał jakiś płyn do naczyń?
Ale zielony jest dobry, masz rację.
Mhm. 2 na 6 daję temu.
To jest jak podróbka Skittlesów.
Nie chcę cię na oczy widzieć już.
To za bardzo po prostu smakuje jak środki do czyszczenia domu. A zobaczmy, co to jest. To mnie w ogóle bardzo ciekawi, nie mam pojęcia, co to może być. To ma kształt batona, ale tu mamy watermelon, czyli to może być jakiś batonik owocowy.
O fuj, to wygląda jak niejadalne.
Nienawidzę tego. Nienawidzę po prostu owocowych tego typu rzeczy. Już jadłyśmy dużo tego. To, taki w ogóle bałagan. I to będzie kolejna żujka owocowa. Mogliby więcej dać czekolady i więcej chipsów.
Mhm.
Jezu, mam wrażenie, że coś takiego kiedyś było w Polsce.
Było.
Ja mam wrażenie, że takie coś jadłam, jak byłam dzieckiem. Zobaczcie, to jest jak guma, coś takiego, no, ale rozpuszczalne.
To jest chyba rozpuszczalne. Ja tak na początku tak rozpuszczę.
Oh my god, to jest nieszczęście.
Ojeju.
No tutaj znowu smakuje, jakby im się jakiś konserwant wytrącił.
Mhm. Ojeju.
Okropne, okropne. Jakby było po dacie. Obrzydlistwo, po prostu na początku wali w was taki sztuczny smak ananasa, arbuza, ale później wali w ciebie taka chemia.
Mhm. Mm.
I to jest po prostu sam cukier. O, i aż chrzęście między zębami to jest jeden.
Mhm.
Albo nieklasyfikowalny. Jak się coś takiego tworzy, to trzeba się zastanowić nad sobą i nad swoim życiem. Po co?
Ojejku.
Można było stworzyć coś takiego. Można stworzyć coś tak cudownego jak Nutella. Można stworzyć coś tak pięknego jak to. A można po prostu stworzyć coś takiego strasznego, co jest dowodem na istnienie piekła na ziemi. Dla mnie to było lepsze, bo to chociaż nie miało smaku. Zostaje nam coś uroczego na sam koniec.
To jest guma, którą ty musisz zjeść. Kto ma bardziej chore stawy?
<laughs> Ja też mam, mnie tak szczęka boli, wiesz?
Ja też, ja nie mogę, ja po prostu będę umierała.
No. Ja Possę to.
Dobra.
A myślałam, że to będzie tatuaż, a to jest chyba... A może i to jest tatuaż. Mam coś takiego, osoby, które znają język japoński, proszę o przetłumaczenie. <laughs> Bo nie mam pojęcia, co to być może to rzeczywiście jest tatuaż. Jest jak wielka guma turbo. I jak widzicie, łatwo się kruszy. Podejrzewam, że to jest guma, ale może to w sumie jest biała czekolada, nie wiem, co to jest. Nie.
Dobra, patrzę tak na ciebie, czy żyjesz?
Musisz tego spróbować.
O, dobra, okej.
Ja nadal nie jestem pewna, czy to jest guma. Czy to jest guma, czy to się rozpuści? To chyba jest guma, ale jak ją gryziecie, macie wrażenie, że to się rozpuści, a później zmienia się w taką bardzo, bardzo miękką gumę. Nie mam pojęcia w ogóle, jaki to jest smak.
Nie, to ma chyba mąkę. O nie.
To jest jak połączenie ciastka i gumy, ale w złym tego słowa znaczeniu.
To jest guma. Ona się zrobiła fuj.
Ona się rozwarstwia.
Ojeju, najgorzej.
Ona się od razu rozwarstwia. Mi się raz rozwarstwiła guma, ale to tak po 2 godzinach żucia, a ta się rozwarstwiła po 30 sekundach.
Tak. Jej.
To jest też jeden. To było okropne.
To jest okropne. Dobrze, że nie pożyłam dłużej, bo ojej.
Nie. Słuchajcie, kochani, chciałyśmy już oceniać, ale zapomniałyśmy o Nutelli, czy tam Nutelli, ja zawsze źle mówię, ale nieważne, najważniejsze, że jest po prostu pyszna.
Mówi się no.
To jest jeszcze ta w takim małym słoiczku i to jest tak po prostu urocze. Wiesz co, ja odkryłam w tym filmie, że ja lubię czekoladę, że nie lubię słodyczy takich opartych na smakach owocowych.
Aha. Nektar i ambrozja. Szóstka z plusem i wykrzyknikiem. I jeszcze pochwała po prostu Albo dyrektora.
Od dyrektora.
Dyplom starosty i uczeń roku i rower dostał na koniec.
Miałaś taką super obserwację i musisz się nią podzielić, że zamówienie tego boksa jest spoko, bo
Mhm. Bo zdajemy sobie sprawę, że w Polsce mamy świetne słodycze i często myślimy tak, że wszędzie jest dobrze, gdzie nas nie ma i oni to mają, my to nie mamy.
true.
Ale uważam, że my w Polsce możemy wejść do zwykłej żabki i kupić sobie takie słodycze, takie i chipsy takie o.
Tak.
A to, nie wiem, czy to są przedstawiciele tych krajów takie najlepsze, najlepszości, a to w większości przypadków.
Tak, tak. No, to było jeden, no nie? Czasem to było niezjadalne.
Mhm.
Ja właśnie tak miałam, że wiele z tych rzeczy widziałam w filmach i ja chciałam tego spróbować, ale to wygląda pięknie, ale to smakuje okropnie. W Polsce są, o Jezu, Nutella, ptasie mleczko, krówki. W ogóle nie zaczynajmy rozmowy na ten temat. To było fajne. Jak za 100 zł można było przetestować sporo słodyczy. Fajnie, że dali duże rozmiary i jak dla mnie to mogłoby być jakimś takim prezentem, coś takiego.
Tak, ale w ogóle mega pomysł na prezent. Jak kogoś nie znasz za bardzo, a wiesz, że je słodycze, pojesz takiego boksa.
Tak, tak. No dobrze, kochani, to my kończymy. Bardzo dziękujemy Wam za uwagę. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i koniecznie wpadajcie na sociale Gabi.
Na twoje też mogą wpadać.
No, ale nie wpadną na Twoje. Byłaś specjalnym gościem w tym filmie, więc wpadajcie do Gabi, a my już się z Wami żegnamy i dzisiejszą noc spędzę w łazience.
O, dziękuję.
Pa, pa, pa.
No. <laughs>
Do zobaczenia!